Jezus, mówiąc o chlebie życia, prawdziwego życia i życia wiecznego, nie ukrywa i jednoznacznie określa, że tym prawdziwym chlebem, który daje prawdziwe życie, jest On sam. Ja jestem chlebem życia. Ja jestem prawdziwym pokarmem. Te słowa, które wypowiada Jezus, dzieją się w kontekście, w kontekście cudownego rozmnożenia chlebów, nakarmienia tłumów ludzi. I ten kontekst pokazuje nam tę przedziwną konfrontację tego, czego oczekują tłumy i tego, o czym mówi Jezus. Jest to dość, można powiedzieć, brutalna konfrontacja, bo czym innym są oczekiwania tłumu, a zupełnie o czymś innym mówi Jezus. Wiemy, że człowiek z natury niejako jest bardzo związany z tym światem poprzez swoje zmysły i najczęściej spogląda na świat, przyjmuje ten świat poprzez zmysły, poprzez to, co widzi, słyszy i dotyka. Coraz rzadziej spotykamy się z tym, aby człowiek uruchamiał te duchowe systemy do rozpoznawania, identyfikowania tego, co się wokół niego dzieje. Ta konfrontacja, która, o której dzisiaj słyszymy w Ewangelii, powoduje to, że ci ludzie, którzy tak wiele spodziewali się po Jezusie w tym wymiarze ziemskim, ci ludzie zaczynają szemrać. Szemranie przeciwko Jezusowi. Oni nie mogą pogodzić się z tym, co mówi Jezus, skoro znają Go i wiedzą, kim jest, skąd pochodzi, znają Jego rodzinę, to jakże może być coś z nieba, czy ktoś z nieba, skoro my wiemy, że Jest jednym z nas, jest jednym z ludzi. I to szemranie po kątach nieoficjalne powoduje to, co Jezus stara się im wyjaśnić. Powoduje zamknięcie na działanie Pana Boga w życiu tych ludzi. Oni nie są w stanie otworzyć się na to objawienie, o którym mówi Jezus. Każdy, kto od Ojca usłyszał, przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Trzeba się na tę naukę Boga, na Jego natchnienia najpierw otworzyć i wtedy jest szansa na to, że nastąpi to zrozumienie i przyjęcie nauki Jezusa. Kto tego nie uczyni, no niestety pozostanie na tym etapie szemrania, czyli rodzenia w sobie różnego rodzaju wątpliwości na własne życzenie. Wątpliwości, które rodzą opór, niewiarę i w konsekwencji nieprzyjęcie tego wszystkiego, o czym mówi Jezus. My jesteśmy ludźmi podatnymi na różnego rodzaju tak zwane szemranie, czyli zaprzeczanie, nieprzyjmowanie. Chociaż oficjalnie tego nie pokazujemy, to jednak gdzieś ono w naszych sercach, umysłach się dokonuje i Jezus stara się to wyjaśnić, podać argumenty, że to, co On mówi, jest ważne i istotne, żebyśmy żyli prawdziwie, żebyśmy żyli w pełni i żebyśmy nie tylko byli szczęśliwi tutaj na tym świecie, ale żebyśmy osiągnęli życie wieczne. Ale Jezus o tym życiu wiecznym również to też trzeba zauważyć i uwypuklić, nie mówi o, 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 jako odległej przeszło, przyszłości. To nie to, że kiedyś będziecie mieli życie wieczne, kiedy uwierzycie, to to życie osiągniecie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ma. Już ma teraz, w tej chwili, ten, kto w Niego wierzy. Przyjmuje Jego naukę i tą nauką stara się żyć. Mamy w sobie życie wieczne. Nie kiedyś, kiedy staniemy przed Trybunałem Boga, ale już teraz, w tej chwili, kiedy w Niego wierzymy, kiedy przyjmujemy Go jako pokarm pod postacią chleba. Jezus, mówiąc o tym, że mamy już w sobie życie wieczne, uwrażliwia nas na to, żebyśmy również tym życiem wiecznym, które w sobie posiadamy, mamy, przemieniali ten świat doczesny. Nie może tak być, że mając życie wieczne, to życie wieczne nie ma wpływu na naszą doczesność, na to, jak przeżywamy codzienność, chwilę codziennego życia.
Czy rzeczywiście odczuwam w sobie to działanie życia wiecznego, które jest we mnie dzięki wierze w Jezusa Chrystusa, dzięki pokarmowi, który On nam daje, a którym jest On sam? Czy czuję to, że to życie wieczne przemienia moją doczesność? Czy staję się kimś innym, lepszym, przemienionym, kimś, kto może być określany jako dziecko Boże, jako ten, który został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Czy tak w moim życiu się dzieje?